Witajcie. W dzisiejszym odcinku znajdujemy się w Świdnicy, gdzie znajdują się dwa bardzo ciekawe obiekty naziemne, opisane jako bunkry w Świdnicy. Jest ze mną pan Eliasz, który udostępnił nam tutaj miejsce i chce bardzo opowiedzieć o tym miejscu. Jest znawcą tematu, opiekuje się jednym z tych schronów, który pozwolił i za chwilę zobaczymy w całości. Panie Eliaszu, gdzie my się znajdujemy? Co to za miejsce? Niech pan opowie w dwóch słowach.
Więc tak, yy, dokładnie jesteśmy w Świdnicy, a konkretnie trzy kilometry poza Świdnicą. Tu już w tej chwili też powstaje osiedle w okolicach tego obiektu, ale sam obiekt, a właściwie dwa te obiekty znajdują się trzy kilometry poza wioską. Tak naprawdę cel tych i przeznaczenie tych obiektów nie jest znany. Są różne sugestie, przypuszczenia, że one mogły służyć tutaj jako magazyn, ponieważ w Nowogrodzie Krzystkowicach była w pobliżu fabryka amunicji potężna i tutaj prawdopodobnie mogły być składowane jakieś podzespoły.
To znamy.
Ale to też nie konkretnie na ten temat nie ma żadnych informacji. Inne takie informacje też nie źródłowe, bo to są gdzieś tam przekazywane z, z człowieka na człowieka, mówią o tym, że tu prawdopodobnie była taka stacja radiolokacyjna. Tu się znajdowały urządzenia jakieś takie radiowe, na zewnątrz były anteny i tu prawdopodobnie można było wzmacniać fale radiowe. Pamiętajmy o tym, że tutaj niedaleko stąd przebiegała granica Polski i Niemiec. To były tereny niemieckie tutaj, a dosłownie dwadzieścia kilometrów dalej były, przebiegała już granica polska ówczesna wtedy z Niemcami. Więc tu w trzydziestym ósmym roku, bo te obiekty były, były budowane tuż przed wojną, w trzydziestym ósmym roku.
Czyli to właśnie miałem zapytać się o datę budowy. To jest trzydziesty ósmy.
Tak, w trzydziestym ósmym roku i tak naprawdę nie wiadomo, czy one zostały użyte do, do tych działań, które zostały, w jakim celu zostały budowane. Bo być może jak nie było oporu ze strony Polski, cała, cały front czy atak Niemców przeszedł już bez żadnego oporu za linię Odry, więc prawdopodobnie te obiekty straciły na, na znaczeniu i, i nie zostały wykorzystane.
To jak wiele, wiele innych, które zostały wybudowane wielkim nakładem sił.
No tak.
Panie, niech pan powie, dwa obiekty różnią się od siebie, a różnią się dachem. Jeden obiekt ma płaski dach, a w tym, którym się znajdujemy, który zobaczycie w dalszej części filmu, ma dach spiczasty.
Ja powiem o obiektach trochę takich informacji, może ciekawostka to będzie.
No.
Same obiekty mają po pięć kondygnacji, dwie piwniczne i trzy takie na, nadziemne, czyli w sumie pięć kondygnacji.
Tak.
Grubość ścian to jest metr sześćdziesiąt, więc potężna masa zbrojonego betonu, kruszywo to był bazalt, więc to też naprawdę nie do ruszenia.
A powiem Wam z, z, z własnej wiedzy i doświadczenia, że niejedno wiertło duże złamałem tutaj, bo tak jest gęsto stal zbrojeniowa powkładana, że no nie wiem tak naprawdę, czy, czy to było sens budować aż takie masywne obiekty. Pięć kondygnacji, yy, ostatnia kondygnacja tu akurat w obiekcie, gdzie jest stożek, to jest dwa i pół metra, więc też potężna masa betonu.
Potężny dach.
Natomiast sam stożek, same te zadaszenie tutaj prawdopodobnie, ponieważ w okolicy nie było tutaj lasów, tak jak w tej chwili są takie samosiejki, porosły już drzewa, tam trzydziesto-czterdziestoletnie, nawet pięćdziesięcio. Kiedyś tu były pola, łąki i ten obiekt był przykryty słomą. I z góry jak leciał samolot, prawdopodobnie widział tylko potężny stóg i nic więcej. Natomiast o drugim, o którym tutaj wspominaliśmy, ten drugi obiekt jest płaski, na nim jest wsypana, jest taka nisza jakby zrobiona, tam jest wsypana metrowa warstwa ziemi i na tym porosły takie solidne już drzewa, one już kilka razy tam obumierały przez pożary i tak dalej, ale co jakiś czas się odnawiają. No teraz jest susza, nie wiem jak to tam wygląda z góry.
Na dzień dzisiejszy ja już byłem tam z dronem i normalnie powiem panu, że z góry nie widać, że tam jest jakiś obiekt.
Nie widać, zwłaszcza że tam nie ma terenu wkoło. Jest las, jest droga i praktycznie można, jak patrzymy z góry, przelecieć, nawet nie zwrócimy uwagi, że tam się znajduje jakiś obiekt. I natomiast ten tutaj, tak jak mówiłem, był, byłby na terenie łąk yy, i był tak w ten sposób yy, zamaskowany. No ja myślę,
Czyli nie ma tutaj takich małych pomieszczeń. Znajdujemy się jakby w środku walca z takim stożkiem i mamy duże, okrągłe pomieszczenie, które zobaczycie za chwilę. Ej, czy wyższe kondygnacje też posiadają takie same układ pomieszczeń, czy jest przegrodzony ścianami, czy jak to wygląda?
nie, dokładnie tylko tutaj są wydzielone toalety, ale to już jest późniejsza robota do naszych potrzeb, bo tutaj tak naprawdę na terenie, nie w samym obiekcie, ale na terenie przyległym prowadzimy takie zajęcia rekreacyjne, militarne, sportowe. I tutaj dla potrzeby wybudowano tylko na, na tym dolnym, dolnej kondygnacji toalety, dlatego są tu przegrody. Natomiast te wyższe kondygnacje są bez żadnych przegród. Jest wielka hala potężna, sam obiekt jest średnicy dwudziestu metrów, więc to też jest potężna. Wewnątrz jest tutaj gdzieś około chyba osiem i osiem, szesnaście metrów średnicy.
A znamy wysokość obiektów? Ja szacuję na piętnaście.
No róż, tak, tamten, bo tam jest łatwiej zmierzyć i tam było mierzone, tam było trzynaście, prawie czternaście, a ja już wchodziłem tutaj na górę, bo tam trochę uszczelniałem, bo z wiekiem tutaj ten obiekt jednak pracuje cały czas i tam gdzieś jakieś mikropęknięcia są, tamten jest szczelniejszy, ten jest mniej szczelny, mikropęknięcia, jakieś takie nacieki wodne i tak dalej.
Mhm.
Więc uszczelniałem ten obiekt i tak sprawdzałem, jak to tam wygląda, to tu jest ponad piętnaście metrów do czubka tego, tego samego dachu.
To dosyć wysoki obiekt, bardzo potężny i niewiadomego przeznaczenia.
Wysoko.
No, za chwilę spróbuję Wam pokazać, jak on wygląda wewnątrz i zewnątrz. Myślę, że jak będziecie gdzieś w okolicy, możecie odwiedzić tutaj przemiłego pana, skorzystać z rekreacji, a zwłaszcza z dziećmi. Tak się prezentuje nam ten dolny obiekt, o którym opowiadał przed chwilą pan. Z racji, że odbywają się tutaj te zajęcia dla dzieci, obiekt jest wymalowany, ale widzimy, że jest to obiekt cylindryczny z wielkim filarem po środku. Tam są toalety, nie będziemy wchodzić, ale mamy pozwolenie wejścia na te górne kondygnacje. Dolnych chyba nie uda nam się zobaczyć. No też nie będziemy nadwyrężać gościnności. Normalnie tutaj, z tego co wiem, nie można wchodzić, ale nam się udało. Czyli mamy tutaj klatkę schodową, bardzo krótką. Tu jest wejście na ten wyższy poziom, ten trzeci pod dachem. Na pierwszym piętrze widzę, znajduje się siłownia. No, szkoda, że tam się nie... A nie, mamy tutaj spokojnie. Mamy schody i zaraz nimi wejdziemy. Muszę się tu przedostać pomiędzy tymi wszystkimi. Mój rozmówca powiedział, że tamten obiekt jest o wiele, wiele, wiele ciekawszy. Pewnie z racji tego, że jest dziki. No jest tutaj magazyn, mamy hełmy i widzimy tutaj ten nasz stożek. Tak, tu już mamy ten centralny słup, który idzie do dołu. Pomieszczenie jest dużo mniejsze. No z racji tego, że znajdujemy się na szczycie. Super, że nam udało, udało się to zwiedzić od środka. Zaraz zobaczycie, jak ten obiekt wygląda z zewnątrz.
So far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for Me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just perfect story. When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just perfect story.
Ta brukowana droga po środku lasu zaprowadzi nas do drugiego obiektu, o którym wspominaliśmy już z panem Eliaszem na początku filmu.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
The star falls into the sky. The summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you were rolling for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were rolling for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.